Rozdział drugi. Wielkie skręty. Wreszcie bezimienny mógł dostarczyć list arcymistrzowi arcymistrzów mistrzów szefa szefów magów arcymagów magów ognia. Ale zaraz, sędzia nie dał mu tego pisma. Nagle coś wyrwało go z zamyślenia, a konkretnie kamień wycelowany w jego głowę. Już miał odwrócić się i głośno zakląć, ale zauważył, że do kamienia jest przymocowany zwitek papieru. Miał pieczęć i napis nie otwierać, lecz było za późno. Bezimienny otworzył list, który zawierał taką oto treść.
Od Lorda Hagena. Drogi arcymistrzu arcymistrzów, mistrzów, szefa szefów magów, arcymagów, magów ognia. Mam pytanie o to, czemu nie dostarczacie mi ziela. Ja też lubię zajarać mimo iż jestem wybrańcem Innosa. Przyślijcie mi dostawę do Khorinis. Bo jak nie, to wyślę tam oddział moich sraladynów, którzy zabiorą wam nie tylko wszystkie skręty, ale też dym z nich, przez co zginiecie, bo bez fajek nie ma życia. Z poważaniem Hagen.
I tak nasz bohater po długich i krętych, krótkich i prostych ścieżkach, wypalenia około stu tuzinów skrętów, tak naprawdę tysiąca, doszedł do starego obozu. Ale zanim podszedł do strażników bramy, porządnie się wymył w strumieniu. Czysty i świeży podszedł do ludzi Gomeza.
Ha, a więc wreszcie się umyłeś, brudasie. Możesz wejść, ale dasz mi łapówkę.
Ile?
Spytał lekceważąco bezimienny.
Jedna milionowa część bryłki rudy.
Dobrze.
I oddał strażnikowi mikroskopijny kawałek bryłki rudy. Ten ostatni tak się podniecił, że ma kawałek bryłki rudy, aż się posikał w zbroję. Na Innosa, jak to śmierdziało. Ale nie zważając na odór dolatujący z dolnej części pancerza wszedł do obozu i zwaliły się tekstury. Bezimienny szybko włączył więc opcję grafiki i popoprawiał tekstury, a przy okazji zapisał grę. Tak więc w normalnym już świecie wszedł do zamku, nie zważając na Horusa, który gonił go z mieczem za brak pozwolenia na wejście. Ale był to dla owego strażnika pechowy dzień, bo przed nim nagle pojawił się Xardas, a on tak się przestraszył, że się przewrócił i nadział na swój własny miecz.
To nie moja wina.
Powiedział Xardas i... jak zwykle. Buchnęły kłęby czarnego dymu, wszyscy się poprzewracali, a Xardas odleciał w górę, po czym spadł na ziemię i się teleportował. Bezimienny wszedł już do zamku, przekonał Kruka, że da mu kasę na szpombeliara i wreszcie dostał pozwolenie na zobaczenie Gomeza. Gomez zniecierpliwiony, tłusty jak nieodtłuszczany bekon, śmierdzący kiełbasą i czosnkiem na kilometry, spytał się kwikiem naszego bohatera.
Kim jesteś?
Strażnikiem świątynnym.
A więc przynosisz mi ziele.
Powiedział Gomez wcześniej chrumkając, gryząc kawał kiełbasy, głośno go przełykając i bekając na koniec.
Tak.
Gomez chciał wstać do bezimiennego i osobiście odebrać dostawę, ale zaklinował się, bo wały tłuszczu utknęły między jego cielskiem a tronem. Kruk od razu zawołał szakala i Skipa, którzy jakby to robili codziennie przyszli z taczkami i łopatami. To, co bezimienny zobaczył, przerosło najśmielsze oczekiwania. Kruk, szakal i Skip stękający z wysiłku włożyli łopaty pod potężny zad Gomeza i zaczęli próby podnoszenia go. Niestety, to nic nie dało oprócz łamania ośmiu łopat. Poprosili Diego o pomoc, bo był najsilniejszy z nich wszystkich. Próbował zrobić to sprytnym sposobem. Wziął wszystkie łopaty, popodkładał je pod dupsko króla i położył na nich ogromny głaz, co się skończyło ich połamaniem oraz dziurą w podłodze. Gomez oznajmił im, że jest głodny. Oni, prawie płacząc z załamania, podali mu szesnaście pęt kiełbasy. Jedząc szybko, co chwilę bekając i puszczając bąki, powiedział, żeby mu teraz nie wkładali łopat pod dupę, bo to go rozprasza. Diego, choć najtwardszy z nich wszystkich, zaczął płakać z rozpaczy. Reszta patrząc, jak Gomez wsuwa pęta kiełbasy, też nie wytrzymali i łzy kapały gęsto po ich policzkach. Natomiast nasz bohater leżał na podłodze, zwijając się ze śmiechu, a skrętu kiszek doznał, gdy spotkał się ze zdziwionym, świńskim spojrzeniem magnata, który miał gębę pełną kiełbachy. Kiedy zjadł wszystkie szesnaście pęt, jego wały dosłownie się teraz przelewały przez oparcie tronu. Wcale to nie ułatwiło podniesienia go z fotela. Tak więc nasz bohater wpadł na pomysł. Podszedł do Gomeza, pokazał mu skręta i rzucił na koniec sali, w której przebywali. Gomez rozszerzył oczy, jak małe dziecko widzące batona lub lizaka, coś walnęło, coś trzasnęło i nasz chudziutki, piękny Gomez wraz z tronem pobiegł po skręta. Choć z bieganiem nie miało to wiele wspólnego. Przy próbie schylenia przewrócił się na plecy. Bezimiennemu znudziło się już to przedstawienie, więc położył paczkę na stole i ruszył w świat. W dalsze przygody. Ni z gruchy, ni z pietruchy pojawił się na ekranie napis nowy wpis w dzienniku. Nasz bohater szybko otworzył swój pamiętnik i zobaczył w dziale odpowiadającym za aktualne questy misję co na bagnie. Jak się okazało, Gomez miał mu powiedzieć, że ma pójść na bagna i zdobyć dla niego mroki północy. Tak więc bezimienny zdobył ze skrzyni Gomeza bajer teleport do Bractwa Śniącego i go użył. Po chwili był na placu świątynnym, a na prawo od niego znowu ścinane było drzewo. Magnat darł się przygnieciony, a ciało Iberiona jak leżało, tak leży. Tak więc okradł Iberiona z runy piwokinezy wymagającej sto czterdziestego piątego kręgu magii, którego może nauczyć tylko Bal Naćpan. A że ciągle jest naćpany, trudno się z nim dogadać, ale bezimiennego Innos chyba pobłogosławił, bo wielki guru nauczył go nawet sto czterdziestego szóstego kręgu magii. Teraz znając czar piwokineza, mając w kieszeni sto pięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden bryłek rudy, stary, wyszczerbiony miecz śmierdzący żygami kilof i kilka skrętów, bez strachu poszedł na bagna. Wtem z wody na bagnie wyszedł Korangar nauczyciel, potrafiący przekazać, jak palić skręty, żeby starczyły na dłużej niż pół minuty.
I oznajmił, że miał wizję śniącego. Coś błysnęło i Korangar przemienił się w krwiożerczego, morderczego, żądnego mózgów śmiercionośnego, strasznego chrząszcza, którego jeden ze zbieraczy przypadkiem rozgniótł nogą. Z powodu śmierci Korangara wszystkie błotne węże też naćpane zaatakowały. I kiedy sytuacja wydawała się bez wyjścia, kiedy nasz bohater był otoczony przez najarane potwory, pojawił się Xardas.
A niech to, to znowu nie ten teleport, spadam stąd.
Nie, no błagam, ile razy można?
Krzyczał bezimienny, mając dość czarnych kłębów dymu, które zaraz potem się pojawiły i wyleczyły najarane węże. Nareszcie dochodzące do siebie stwory dały spokój bezimiennemu. Nasz bohater, wróciwszy na plac świątynny, został zawołany przez Korkaloma, który powiedział, że musi odnaleźć Focus Stone'a. Tak więc bezimienny, mając mapę, na której zaznaczony jest ten Focus Stone, poszedł go szukać. Przeszedł za górę, a tam zobaczył leżących, naćpanych nowicjuszy. Jeden z nich, najlżej najarany, wymachiwał Focus Stone'em. Zaraz potem go rzucił do bezimiennego, a sam zatoczył się i wpadł w przepaść. Bezimienny, uradowany, wrócił do Korkaloma i dał mu fokusa.
No, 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 tego bym się po tobie, Zep, nie spodziewał.
Powiedział naćpanym głosem i rozkazał bohaterowi dostarczyć mu składników do jakiejś tam ryżówki z pełzaczy, na którą odkrył przepis. Składniki, czyli jajka pełzaczy bez mylnych skojarzeń, znajdowały się w bardzo starej kopalni, gdzie pracują tylko żule, lumpy i menele. Wszedł tam i pierwszym odruchem był odruch wymiotny, bo poczuł zapach płynący z wnętrza kopalni, zapach dymu ze skrętów zmieszany ze smrodem taniego wina. Nagle z góry skoczył na bezimiennego owłosiony dziad w sweterku z kilofem i byłby go zabił, gdyby nie wyczuł obecności skrętów na dole, gdzież zaraz skoczył. I leciał, i leciał, i leciał. I spadł. I się zabił. Nasz bohater zagryzł na śmierć kilka pełzaczy, zabrał ich jaja i uciekł do Korkaloma, który mianował się nowym Rebelionem. Właśnie wpadł na pomysł, żeby przywołać śniącego. Więc weszli Bezimienny i Korkalom na podwyższenie świątyni i czekali, aż wszyscy się zejdą.
Coś dawno Xardasa nie było.
Pomyślał sobie Bezimienny. Po jakichś pięciu minutach wszyscy już byli na placu, a Korkalom zawołał.
Przebudź się, śniący.
Coś błysnęło i pojawił się Xardas. No, któż by inny.
Przepraszam najmocniej. Nie chciałem.
Przepraszał. Buchnęły kłęby czarnego dymu i Korkalom wraz z Bezimiennym spadli z podestu. Korkalom zginął, a Diego objął dowództwo nad obozem sekty.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.